Dobra, czekajcie, obczaję tylko, sobie wyszukam. A Wuthering Waves i obczaimy. Poka to. Siema. To chyba main character po prostu. Tak mi się wydaje. Szczerze, estetyka Wuthering Wavesów jest przez wiele osób krytykowana, że jest taka wyblakła, ale o to chodzi, nie? <laughs> Mi się akurat to podoba. Ja lubię ten świat. Dobra, to jest trailer do bety. Trzeba będzie jakieś gameplaye z bety pooglądać, bo z tego co wiem, twórcy są bardzo spoko i pozwalają na nagrywanie, streamowanie gameplayu z bety. Jak będzie więcej informacji, to trzeba będzie się temu przyjrzeć, bo to jest gra, na którą bardzo czekam akurat. W sensie jestem nią mega podjarany. Ładnie to wygląda. Jezus Maria, ile memów powstało po wyjściu tego bohatera. <laughs> Że Xiao Dorus z Genshina. <laughs> Już naoglądałem. Kombat w ogóle jest takim największym selling pointem tej gry i się totalnie nie dziwię. Nie dość, że przeciwnicy mają być trudni i wymagający, to jeszcze ma być masa możliwości w tym kombacie. I prześlicznie to wygląda. Kurde, kozacko. Już sporo, sporo postaci tak naprawdę zaprezentowali.
You're finally awake. Over.
Lubię dobry kombat. Dobry kombat jest mega ważny, bo on satysfakcjonuje, on daje ci, wiesz, tą dopaminę w mózgu. Jakiego typu to jest gra? No z tego co wiem, mają być tu elementy gaczy normalnie, ale gacha gaczą to wydaje się naprawdę sensowna gierka.
You're finally awake.
Miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku wyjdzie. Kuro Games to jest ten sam wydawca gry jak Punishing Grey Raven, pewnie dlatego ten kombat tak dobrze wygląda. Ja wam pokażę Punishing Grey Raven. Możecie mniej więcej obczaić, o co twórcom chodzi w tym kombacie. On jest porąbany. W sensie ja jestem przekonany, że walka w Wuthering Wavesach będzie wyglądała zarąbiście. To jest niesamowite, ile tutaj możesz odwalić trickshotów <laughs> w jednej sekundzie. I w ogóle bardzo mnie cieszy, że w Wuthering Wavesach idealny unik jest nagradzany spowolnieniem czasu. To chyba w Honkaiu trzecim tak było. To jest bardzo, bardzo spoko.
Tu się tyle dzieje, że nie ogarniam. Spoko. Najlepsze, właśnie to jest w ogóle najlepsze, że ten kombat jest tak potężnie rozbudowany i zaawansowany pod względem efektów choćby, że ja nie jestem czasami w stanie uwierzyć, że to może gracz wszystko zrobić. Wiesz, że to <laughs> wygląda jak jakiś cinematic popierdolony, nie? Ta dynamika jest tak potężna, a to wszystko możesz zrobić z pozycji gracza, nie? Ze swoimi umiejętnościami. No, także myślę, że twórcy spiszą się z kombatem. Jeżeli coś takiego zrobili już jakiś czas temu, to w Wuthering Wavesach też dostaniemy dobre rzeczy i zobaczymy, jak to będzie. Nie, no świat Wuthering Waves moim zdaniem wygląda przecudownie. Jasne, że to będzie momentami przypominało czy to Genshina, czy inne gry tego typu, ale no na tym polega gatunek gry, że one są do siebie mimo wszystko dość podobne, nie? Tylko po prostu wybieramy to, co ci najbardziej leży gdzieś tam estetycznie, technicznie i tak dalej. Zobaczymy, zobaczymy. Developer program jeszcze był z Wuthering Wavesów. Widziałem fragmenty i szczerze to był tak fajny deweloperski program, bo oni wychodzą z założenia mniej gadamy, więcej wam pokazujemy, a to bardzo lubię. Zwłaszcza jeżeli gra jeszcze nie wyszła, to wiesz, to jest bardzo, bardzo przyjemne i miłe.
明朝 cbt 前瞻直播，很高兴新内容。
Dobra. Okej. Ładna sceneria w ogóle.
Hello，大家好，又见面了，我是高月狼。
OK，明朝开发到现在已经有2 年时间。
<laughs> Lubię, jak czasami kurwa coś źle wytną i masz taki awkward moment przez sekundę.
高 月狼
To jest sekunda takiego czucia się nieswojo, gdzie ktoś się patrzy w kamerę, nic nie mówi, myśli, że kamera już z niego zejdzie, a ona nie schodzi. <laughs>
OK，明朝开发 到现在已经有2年时间，会有测试资格抽取奖励的一个环节，希 望 大家持 续关注我 们的直播，不要走开哦。
To jest tak cudowne. Fajnie, że dajecie dostęp do zamkniętej bety. Mega, naprawdę. Fajnie, że ona jest tylko w Ameryce i Azji.
啊，说了这 么多，相 信大家也很想知道
No, super jest. Oh!
大家在场景、生态、怪 物跟 BOSS 上 都 做了非常 多的优化。
Tylko będzie beta na Europę, zrobię wszystko, żeby to postreamować dla was. Wszystko zrobię.
说到 战斗，战 斗组这次可是准备 了很多 厉害的东西哦。
Jak mi się podoba, że jeden z deweloperów mówi, że jego ulubioną częścią jest kombat, od razu mi to optymizm w głowie daje, wiesz.
首先，在上一次 测试之后，我 们设置了会有更多更 危 险的、充满 挑 战性的敌人可以 供大家挑战哦。
<laughs> A nagle jeden z deweloperów mówi, dobra, przejdźmy do mojej ulubionej części. Cycki głównych bohaterek.
哇，听 起 来又
Co wy na to? Dobra, pokaż ten kombat. Nie no, to jest kuźwa piękne, kocham te efekty. Okej, mamy też dystansowe postaci, mamy pistolety, spoko. Uuu, fajne. O, <laughs> ty, a ona nie wygląda trochę jak ta ze Spy X Family? <laughs> Ania, no, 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 no. Pokaż nowych bohaterów. Dawaj, dawaj. Cholera jasna. Cóż za dżentelmen. Postacie mają brodę i są starsze? Co? Istnieją takie? Nie gadaj, że można głaskać zwierzęta. Dobra, jestem kupiony. Opy rękawice? Podoba mi się. Jakiś ognisty czarodziej? Tak wyglądał przynajmniej. W sumie wygląda jak pan doktor. A, pistolety. Nie no, ale te efekty. O kurde, ty! Widzieliście to? Tak delikatnie był. Te smoki, kurde, u góry, zarąbiste. O, pan z memów. <laughs> Ta, mega dużo ludzi go porównywało do Xiao. W sensie nie dziwię się, jasne, kolorystyka, włócznia i tak dalej. Zresztą jest też sporo podobieństw i nie można zaprzeczyć, że coś tam było zainspirowane. Ale jego ult jest tak kozacki z tym smokiem. On wszystkimi przeciwnikami miota i ich przesuwa. Patrz to. To jest tak dorąbane. Mega dobrze to wygląda. No te postacie delikatnie odpinają zamek w portfelu, nie powiem, że nie, ogólnie.
啊，说 到这个，大家可以看看现场的 这个葫芦。
Te efekty są po prostu prześliczne.
我们接下来要介绍。
Lekko wiecie, czat.
啊，声 骸系统。哎，那我们声骸系 统是怎么玩的，高原？
Gra jeszcze teoretycznie nie wyszła, nie? Trzeba na wszystko poczekać, wszystkiego się dowiedzieć.
说到 声骸系统，它和我们导播
Bo jeżeli te postacie tak super wyglądają, ale okaże się, że za jedną postać musisz wydać, nie wiem, $500, no to już nie będą takie fajne dla mnie, nie? <laughs> To wszystko zależy. Pod względem finansowym trzeba to dobrze zbalansować.
呢 是一种 利 用吸收到的幻。
Nie wiem, ja lubię ten świat taki niby żywy, bo masz tu tą roślinność i tak dalej, ale jednak kolorystycznie jest mega martwy.
好的，那我们遇到了一个幻象，哎，我们现在可以把它的 能力进行一个吸收。
Mi się to bardzo podoba.
OK，吸收完成。
哦，很棒，你的技能很好，现在是我的了。
让我们 来装备一下刚 刚的，
Tutaj masz przeciwników, z których możesz pobierać energię, jeżeli się nie mylę, i potem albo ich uwalniać, żeby pomogli ci w walce jakoś, albo ich moce jakoś przejmować, coś takiego było.
对，而且呢，这个 声骸呢还可 以和之前我 们吸收的其 他声骸。
Nie podoba mi się ta czcionka.
哦，看来这里还有 一 定 的搭配策略。
Nie wiem, jak będzie ze czcionką, ale mogę ci powiedzieć, że na pewno takie rzeczy są mocno dopracowywane, takie drobne detale
好了，那我们来试试刚刚拿到 手的新能力吧。
冲！
estetyczne pod koniec. Nie wiadomo, czy to na przykład jest finalny efekt. Możliwe, że jest, ale nie jest to pewne.
哦，看到了一只审判战士。
Czy to jest MMO jak ToF?
好，我打 我 自己。
Z tego co wiem, to nie jest to MMO.
我们可以在战斗中呢，就可以通过葫芦召唤出我们刚刚吸收掉的深海的能力。刚刚是一下子就把它击飞了呢。除了击飞呢，我们还有很多其他不同的能，我们也 可以展示 深海展示的技能呢，把它展示出来，让你的 队 友好好欣赏。
Jak dostaną feedback z bety, to mogą zmieniać takie rzeczy jak czcionka. No, no. Znaczy, oni w ogóle z tego co wiem, bardzo do siebie biorą opinię i wielokrotnie
你可以 在联机中秀给你的队友看哦。
嗯，有意思，
widziałem, bo ja trochę śledzę tę grę i wielokrotnie widziałem sytuacje, w których nawet postacie były pod pewnymi kątami zmieniane, jakieś animacje czy ataki, bo po prostu dużo osób zwróciło na tą jedną rzecz uwagę, nie? Więc oni naprawdę słuchają się akurat, żeby ta gra wyszła w jak najlepszym stanie na premierę.
有意思啊！
A to jest w ogóle mega ważne, bo jeżeli gracz i społeczność
等不 及想要玩 了。生态系统果然经过一个很大的变化。
真 的不一样了。
czuje się niesłuchana, to też robi taki niepotrzebny dystans między deweloperami a graczami i już od samego początku jest jakieś
接下来我 们 将揭露更多的测试内容。不过在此之前啊，我们要先开始我们的 抽奖环节啦。
我要
małe
哦耶，
怎 么做？
napięcie się buduje,
抽奖嘞！
要怎么做？
nie?
推 文 发布即可以被抽选抽上测试资格哦。
Nawet nie chodzi o Genshina. Wiele twórców bardzo się dystansuje od graczy i po prostu wypuszcza coś i każe tak naprawdę fanom się do tego dostosować i tyle. A jak słuchasz, to nie chodzi o to, żeby, wiesz, gracze tworzyli grę zamiast deweloperów, bo jasne, że deweloperzy będą robić rzeczy, które się mniej lub bardziej podobają, ale fajnie jest raz na jakiś czas wprowadzić choćby drobną zmianę, żeby pokazać, że widzimy was, słyszymy i tak dalej, nie? Choćby nawet właśnie jeżeli dużo osób zwróciłoby uwagę na czcionkę i ona zostałaby zmieniona, to też graczowi automatycznie daje w głowie taką myśl, że okej, jesteśmy słuchani i fajnie, że to zrobili, nie?
好耶！
Tylko na plus to może działać.
要来看看它到底是什么东西。
Co jest? <laughs> Okej, fajne. Nie powiem, że nie. O co tu chodzi? Zbieramy Pokemony? A może to jest prezentacja mobów w grze po prostu? W porównaniu do rozmiaru postaci? Możliwe. Ta, pokazują moby. Tutaj dużo jest tego futuryzmu i mutacji takich, mam wrażenie, ale nie wiem, mi się to nawet podoba ta estetyka, szczerze mówiąc. Mi się wydaje, że to jest taki estetyka lepszego w Tower of Fantasy, o tak bym to nazwał. Dla mnie to dużo, dużo ciekawiej wygląda. Kuźwa, co jest? Ty, to pianino to brzmiało jak w Zeldzie. Dobra, ciekawe jak dużych przeciwników będzie tu można spotkać, bo ten Yeti i tak już jest ogromny. Chyba idą rozmiarem do przodu, nie? Cały czas. Ta... Kurde, fajnie to wygląda. Ja się totalnie nie mogę doczekać. W ogóle na tę gierkę też jest spory hype, tak swoją drogą. O, kuźwa! To ja! <laughs> Zarąbiste!
<laughs> Deweloperzy, let's go! Ej, podoba mi się to. Nie wiem. Lubię gości z humorem, szczerze.
回来了，哇，刚才我 们在一个了不得
Mega spoko. Fajny ten program. I patrz, chwila gadania i cały czas leci co chwilę jakiś
好像看 到了很多不得 了的 东西呢。
啊，有意思。
nowy content, nie? O, to jest chyba ten trailer, o którym mówiłem. Widziałem jakieś fragmenty i to wygląda zarąbiście. Prześliczny jest ten trailer.
Look out! Emergency coming through! Gotta make haste!
On nie jest taki stricte kombatowy i tak dalej, ale fajnie prezentuje ci świat.
There's always a shortcut for a hero!
Taką fabularną codzienność bohaterów i tak dalej. O kuźwa.
My bad. I'll meet you there. Oh. Huh?
O, Ania. <laughs> Ten, co uratował.
It's all Anka's effort. Try a spoon at least.
<laughs> Ez.
Is that edible? Oh, gotta run. I made it! <laughs> Yang Yang!
Ładnie te postacie wyglądają.
Finally. Team assembled! Then, let's be off.
Nie, no przecież ten świat wygląda przekozacko. Naprawdę, ja jestem tak kupiony. Jasne, że jestem kurwa przehypowany też do tego.
我说了吧，你看赤 霞 这一次是不是变得？
I wszystko mi się podoba w tym momencie, ale brakowało mi takiego uczucia.
确 实 真的很可爱。刚刚去小是。
Totalnie się jaram. Może to drobiazg, ale muszę przyznać, że oprawa graficzna tego programu też mi się mega podoba. Uuu. Daj więcej. To już jakiś bosik raczej, tak mi się wydaje. Ty, ale zobaczcie, te ataki są serio szybkie i nie dają ci mega dużo okienka na przewidzenie i myślenie. Mega mi się to podoba. Walkę z tym gościem chyba widzieliśmy. Kiedyś, dawno temu.
Jak w Eldenie? No z tego co wiem, jeżeli chodzi o trudność kombatu, to im bardzo zależy na tym, żeby on był jakkolwiek wymagający. Żeby nie robiło się wszystkiego za pierwszym razem i żeby przeciwnik... Kurde, zobaczcie, ile on ma ataków, o to chodzi. Bo ja widziałem gdzieś opinię deweloperów, wypowiadali się na temat kombatu i mówili, że chcą, żeby przeciwnik po wielu walkach dalej potrafił zaskoczyć jakimś atakiem, którego na przykład jeszcze nie widziałeś, bo się nie aktywował, nie? To nie jest tak, że przeciwnik ma trzy ataki, których się wyuczysz w trakcie jednej walki i go zabijesz. I tak będziesz ryjem parował wszystko? <laughs> No, dajcie jakiegoś zioma z tarczą, proszę. Co jest? Radan! <laughs> Co to było? Ja pitole! Ty motocyklista, zajebisty koncept w sumie. Motocyklista apokalipsy? <laughs> Właśnie to jest jedna rzecz, o której nie wiem za dużo, a jestem mega ciekawy, jakiej jakości będziemy tu mieli fabułę. Bo kombat, no na 90% będzie dobry i satysfakcjonujący. Wydaje mi się, że można to śmiało powiedzieć. Gacha gaczą, no to zależy od podejścia finansowego, ale kurde, czy fabuła będzie dobra? I w jaki sposób ona będzie odkrywana? Czy to będzie taki sposób Dark Soulsowy, którym też Genshin się zainspirował, że w itemach mamy poukrywaną wiedzę na temat gry, czy może bardziej tak w prosty sposób będzie przekazywana? Pokaż to jeszcze raz. O, to w ogóle będzie gość pewnie, kuźwa. Domyślam się, że to będzie taki enemy, który wszystkim się tak spodoba, że będzie dodany jako grywalna postać kiedyś. Coś w tym stylu.
提 醒 大家 记得关注我们鸣 潮 的官方推特，带上 以下tag，说一说你感想，进 行推 文的发布，既 有 机会抽 中测 试资格。
Kiedy ta gra w ogóle wychodzi? Nie ma chyba jeszcze oficjalnej daty premiery, niestety, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że pod koniec roku możemy to dostać i byłoby super.
欢迎 大家多多关
多 多 关注 我们哦。
Oby się im nic nie opóźniło.
分享。
To, co chciałem wam pokazać jeszcze, w ramach takiego jakiegoś wymiaru hype'u, 1,2 miliona wyświetleń w 2 tygodnie, nie? 1,1 w 2 lata. Ludzie czekają na nową grę i nie mówię, że Genshin jest gorszy, że zostanie zjedzony czy coś. Absolutnie nie. Genshin się będzie miał świetnie, ale wydaje mi się, że ta gra zbuduje wokół siebie jakieś takie własne, odrębne community i będzie dużo osób, które będą sobie w nią grały i nie mogę się jej doczekać, tak szczerze. To nie jest tak jak z Tower of Fantasy, że Tower of Fantasy się reklamuje jako Genshin Killer i zamierzają po prostu odebrać graczy drugiej grze.
Nie, Wuthering Waves raczej jest grą, która jest gaczą, okej, jest w tym samym gatunku, ale raczej jest czymś innym na swój sposób. Nazywanie w ogóle produktów Genshin Killerami jest tak kompletnie bez sensu moim zdaniem, bo Genshin jest tak w tym momencie, jakby to powiedzieć, zacementowaną grą, że jego się już nie ruszy. Pytanie po prostu, czy jest miejsce na coś innego, nie? No ja wiadomo, nie jestem jakiś w 100% obiektywny, bo mi się Genshin przejadł, nie? Ale tak jak uważam, że Genshin dla ludzi, którzy w niego grają, pewnie jest spoko, tak wydaje mi się, że ta gra też jest bardzo, bardzo spoko.